Dzień dobry, kłaniam się. Witamy po krótkiej przerwie. W drugim sezonie The Facto pierwszy odcinek będzie poświęcony narkotykom, bo właściwie to bardzo dziwne, że wszystkie populacje na świecie, jakiekolwiek znamy, wszystkie plemiona w najdzikszych miejscach na końcu świata mają jakąś formę narkotyków. Dlaczego tak jest? Czemu korzystamy z substancji, które nam wprost szkodzą i dlaczego takie coś pojawiło się w ewolucji? O tym w dzisiejszym odcinku The Facto. Zapraszam. Trzeba zacząć od definicji, bo w zasadzie nie będziemy tutaj rozumieć narkotyków jako to najbardziej ogólne rozumienie, to znaczy jako substancje, które są już bardzo psychoaktywne, ale bardziej przez narkotyki rozumiemy wszystko, co w jakikolwiek sposób wpływa na nasz umysł, czyli pobudza go jakieś różne substancje, które jakoś go modyfikują, zmieniają jego działanie. No i w tym rozumieniu narkotykami są m.in. herbata, papierosy, alkohol, czy nawet kawa. Wszystkie te substancje w jakiś sposób mają pobudzać działanie naszego mózgu, zmieniać je i bardzo często to działanie jest negatywne w długim okresie czasu. To znaczy, że chwilowo może nam pomagać rzeczywiście, ale w pewien sposób uzależnia i nas osłabia. To pewien paradoks, bo przecież unikamy substancji, które nam szkodzą. Po katastrofie w Czarnobylu wszyscy byli przerażeni tym, jak nam może coś zaszkodzić, jakaś substancja, w tym momencie akurat radioaktywna. Natomiast ciągle korzystamy z rzeczy, które nas zabijają. Dlaczego tak jest? No, przyjrzymy się pewnej hipotezie. Nie odpowiemy na to w pełni, ale zapraszam Państwa, żeby zastanowić się razem z nami, jaki mógł być ewolucyjny sens tego, że zaczęliśmy korzystać z narkotyków. No a przy okazji, no to nikt nam nie zapłacił. Żadna z tych firm nie ma z nami dealu.
A szkoda.
A szkoda.
Musimy teraz trochę inaczej popatrzeć na sprawę. To znaczy, zacznijmy od świata zwierząt. Czy w świecie zwierząt są pewne zachowania, które wydają się irracjonalne, to znaczy wręcz szkodliwe dla zwierzęcia? Mam nadzieję, że coś nas zaraz nie zabije. Oczywiście są. To znaczy takie zachowania, które są głupie z perspektywy doboru naturalnego. No, dobór zakłada, że przetrwa ten, kto najszybciej ucieka, najlepiej walczy, najlepiej się ukrywa. A więc wszystkie cechy, które będą działały odwrotnie, są pozornie bezsensowne. No i takich przykładów mamy oczywiście całą masę, chociażby rajskie ptaki, tak niesamowicie barwne, tak kolorowe, z jakimiś długimi ogonami, które wydają dziwne dźwięki albo zachowują się w nietypowy sposób. No, pawie, chociaż pawie to nie najlepszy przykład, bo do końca nie wiemy, czy tam rzeczywiście ogon samca służy do tego, żeby wabić samicę, natomiast no, na pewno wydaje się to cecha bezsensowna, to znaczy taki ogon niesamowicie utrudnia ucieczkę. Dalej można mówić o zachowaniach zwierząt, na przykład są takie gazele w Afryce, które gdy zauważają lwa, czy jakiegoś innego drapieżnika, jakiegoś innego potencjalnego łowcę, to zamiast zacząć uciekać, to wręcz skaczą do góry w taki sposób, żeby lew jeszcze bardziej je zauważył, co wydaje się totalnie nielogiczne. No inne cechy, poroże jeleniowatych, przecież tak olbrzymie poroże doprowadzało nieraz w prehistorii do tego, że pojawiały się jeleniowate, które wręcz nie potrafiły unieść go, bo było tak ciężkie, albo wadziły o drzewa w lesie. No i wszystkie te cechy wydają się absolutnie bezsensowne. Dlaczego o tym mówimy teraz w odcinku o narkotykach? No to się okaże za chwilę, ale najpierw musimy się przyjrzeć pewnej bardzo nowatorskiej, bardzo interesującej i świeżej koncepcji na specjalny rodzaj doboru naturalnego, nazywany doborem płciowym. Dlaczego więc niektóre zwierzęta mogą chcieć pokazywać swoje słabości, być słabsze niż są w rzeczywistości? No, bardzo nowatorska teoria nazywana koncepcją upośledzenia, hipotezą upośledzenia, po angielsku handicap, i za tą koncepcję, hipotezę odpowiada taki uczony o nazwisku Zahavi. Hipoteza upośledzenia jest też nazywana inaczej hipotezą dobrych genów. O co chodzi? Jak już wspomniałem, ma to związek z doborem płciowym. Wiadomo, że oczywiście zwierzęta muszą dobierać się w pary, no bo sukces ewolucyjny to nie tylko przetrwanie, ale przede wszystkim rozmnożenie się, przekazanie swoich genów dalej. W takim rozumieniu czasami bardziej nam się opłaca zaryzykować śmierć, jeżeli zwiększymy w ten sposób szansę na to, że się rozmnożymy. Ale można sobie w takim razie zadać pytanie, dlaczego w takim razie taki ogon pawia na przykład miałby w jakikolwiek sposób być atrakcyjny dla samicy? Czemu tak właściwie jest?
Odpowiedź jest właśnie taka, że jest to ryzyko. Taki samiec pawia podejmuje większe ryzyko, że zostanie schwytany z tego właśnie względu, że ma większy ogon, bardziej jaskrawy niż inny samiec. Ale to oznacza, że skoro podjął ryzyko, a nadal jest w stanie się rozmnażać, nadal żyje w ogóle, to jest lepszy, zdrowszy i jest lepszym osobnikiem, lepszym partnerem niż taki samiec, który takiego dużego ogonu nie ma. To rozumienie można inaczej wytłumaczyć. To znaczy, że taki osobnik mówi sobie: zobacz, ja jestem wręcz upośledzony, a i tak daję sobie radę. No, o tym właśnie mówi hipoteza upośledzenia i inaczej nazywana jest hipotezą dobrych genów z tego właśnie względu, że to, że jesteśmy upośledzeni, oznacza, że mimo tego upośledzenia mamy tak dobre geny, że i tak możemy przetrwać. Tu nam się już zaczyna spinać w głowie, zaczyna się łączyć z tematem narkotyków. Ale na ten bardziej przełomowy pomysł, żeby połączyć te dwie rzeczy, wpadł nie kto inny jak Jared Diamond. Jared Diamond zaproponował, że być może to, że ludzie kiedyś zaczęli brać narkotyki, czy w ogóle wszystkie substancje w jakiś sposób osłabiające, zmniejszające koordynację ruchową, zmniejszające uwagę, mogą działać jak właśnie takie upośledzenia ze świata zwierząt. Jak wszystko, co jest zgodne z teorią handicapu Zahaviego. To znaczy, że jakiś osobnik kiedyś mógł zacząć brać takie substancje, żeby pokazać na przykład samicy, jeżeli był to samiec, że jestem tak silny, tak mocny, tak wytrzymały, że w żaden sposób nie zaszkodzi mi branie takich substancji, że jestem od nich silniejszy. Widziałem, <laughs> widziałem, właśnie ten liść spadł. To znaczy, że kiedyś jakiś osobnik, samiec mógł sobie pomyśleć, oczywiście na pewnym poziomie nieświadomości, że jestem tak mocny, tak silny, tak wytrzymały, że nie zaszkodzi mi wzięcie żadnej substancji, która by mnie osłabiła, bo i tak sobie dam radę. I w ten sposób chciał zaimponować samicy. To rozumienie wydaje się bardzo logiczne i tłumaczy w pewien sposób, patrząc na to, że sami jesteśmy częścią świata zwierząt, dlaczego decydujemy się na zachowania w pewien sposób irracjonalne, na jakieś różne kaskaderskie sztuczki,
Jestem kaskaderem! Robię w Hollywoodzie! Mam na to certyfikaty 4.
na robienie sobie tatuaży. Rzecz ta jest też dość irracjonalna, bo to jest wprowadzanie substancji, które nas mogą w jakiś sposób zaszkodzić nam właściwie. No, nie to co dzisiaj, ale kiedyś tak to rzeczywiście wyglądało. Takich przykładów mamy całą masę, jeżeli chodzi o plemiona, takie bardzo pierwotne plemiona, które nadal robią rzeczy, żeby tylko się popisywać przed samicami.
Przy czym sygnał, który my wysyłamy, bo właściwie mówimy o sygnalizacji, musi być po pierwsze kosztowny, bo inaczej byłby bez sensu, a po drugie bardzo miarodajny, to znaczy wyraźny, żeby samica nie musiała się wahać. Jeżeli ktoś by chciał oszukiwać, czyli robić sobie w jakiś sposób symbol, który miałby być pozornie szkodliwy, to taka samica mogłaby bardzo szybko się tego domyślić. Ewolucja by do tego doprowadziła, żeby łatwo rozpoznawała oszusta, więc sygnał siłą rzeczy musi być kosztowny. I być może dlatego właśnie narkotyki się pojawiły, dlatego pojawiły się różne substancje, które w jakiś sposób specjalnie nam szkodzą. I tak to wygląda z perspektywy ewolucyjnej. Natomiast co się działo później i dlaczego nasze myślenie się zmieniło, no to jest zupełnie inna sprawa. W zasadzie, jak się zastanowić, ta hipoteza zgadza się z naszym zdrowym rozsądkiem. Bardzo często ludzie, którzy zaczynają korzystać z jakichkolwiek używek, robią to właśnie dlatego, żeby zaimponować innym, że próbują pierwszy raz, żeby pokazać, jak są wytrzymali, jak na nich to nie działa. A co się dzieje później? No to wszyscy wiemy. No, mamo, to tylko do odcinka, ja tak naprawdę nie palę. Ble. Obrzydliwe. Tak więc widzieliśmy ewolucyjny pomysł, ewolucyjną hipotezę na to, dlaczego tak się wydarzyło, że wszyscy zaczęliśmy brać narkotyki. Znaczy nie wszyscy, ale że jakaś forma substancji towarzyszy każdej kulturze na świecie, niezależnie od tego, gdzie się znajduje i do jakich substancji ma dostęp. To jest w pewien sposób wyrafinowane bardziej dzisiaj, to znaczy, że te substancje są w pewien sposób ukryte. Jest nam wmówione, mówi się nam, że są mniej szkodliwe. Natomiast to działanie, o którym mówiliśmy, ta hipoteza Zahaviego upośledzenia, mówi o początku, o tym, jak to się zaczęło. A wcale nie oznacza to, że wszyscy ludzie rzeczywiście w ten sposób zaczynali. Mam na myśli to, że nie możemy od razu powiedzieć, że każdy zaczął brać narkotyki dlatego, żeby się popisać. Oczywiście, że nie. Tym bardziej, że wiemy, że narkotyki w naszym rozumieniu to nie tylko te najbardziej mocne, ale też różne inne substancje. Natomiast to, że intencje się zmieniły, że powody później też się zmieniły, też wyewoluowały, wcale nie oznacza, że gdzieś na początku nie było to z tego powodu, o którym wspomnieliśmy. Są oczywiście inne hipotezy. No między innymi to, że ludzie zaczęli je brać, bo mieli wizję, mieli różne ciekawe przeżycia duchowe, metafizyczne, ale tym się zajmować dzisiaj też nie będziemy. W każdym razie, no pewien paradoks. Coś, co ma nas niszczyć, A z drugiej strony jest przez nas wszystkich tak ochoczo brane, tak bardzo, bardzo chętnie przyjmowane. Problem się pojawia, no problem dość oczywisty, bo w pewnym momencie, w oparciu o to, co powiedzieliśmy, wydaje się to jeszcze bardziej logiczne, że w pewnym momencie nasze straty niestety znacznie zaczynają przewyższać nad zyskami, które uzyskaliśmy. A dlaczego tak się dzieje? No to o tym już pomyślimy chyba w innym odcinku. Dziękuję bardzo, kłaniam się. Nie do kupienia jeszcze. Już?
Opowiedz może, to będzie na otwarcie sezonu, opowiedz o tej nowej jakości, jakie są plany.
Pewnie nic nie będzie słychać, ale plany są takie. No widzimy więcej nagrywek w terenie takich fajnych, spontanicznych, dynamicznych bardzo. Nagrywaj, jak idziemy w teren, udajemy, że czegoś szukamy, <laughs> tak? Jest? Moi drodzy, idziemy. <laughs> Zrób zbliżenie na chill out. Dobra, chodźmy stąd. Więcej żartów sytuacyjnych. Nauczyłem się tego pod remizą w Dubiecku.
Coś nie coś potrafi.
<laughs> No i wiele nowości, nowe osoby.
So proofs of evolution, right? Well, I mean, maybe there's certain proofs that you've learned. Yeah, that's really loud.
Yeah, in Poland we say <laughs> for something like this.
Oh, that's right. Oh, yeah.
<laughs> Krajobrazy, tematy bardziej dostosowane do waszych preferencji, tego, co wam się najbardziej podobało w pierwszym sezonie. Latają ci w ogóle komary przed obiektywem i nie wiem, czy nie będą widoczne po prostu w nim.
Fajnie, ale to fajnie wyglądało.
Komar przed obiektywem.
Dobra.
Naprawdę myślisz, że to będzie spoko? Czy że on tak...
No, nie widać twojej twarzy w ogóle.
No nowa jakość, idzie nowe. Możemy też tak blisko aparat, nie musi być od razu na niego, tylko może być tutaj. Efekty specjalne. W końcu. Czekajmy na to, cieszmy się tym, a my już nie możemy się doczekać po prostu.
Zajebiste.
<laughs> Będzie nowa jakość.